Jest zimno. On ma jeszcze czas. Cześć!
O, dzień dobry, witam panów. Cześć. Cześć, operator. Chodźcie, słuchajcie, bo jest zimno.
Tak, dziękujemy za gorące przywitanie.
Searching for greatness in a sea of the dying and shameless, uh, a sea of the aimless.
Jest takie moje rodzinne, wiesz, pamiątki, które mi towarzyszą wszędzie.
No a na tym zdjęciu kto jest?
Ja, moja siostra i moja mama właśnie, moja trzynastoletnia siostra, moja, moja mama w Mińsku Mazowieckim, wiesz, mamy fajny park taki do...
W Łazienkach. Aha, ale wygląda jak w Łazienkach.
Troszeczkę, aczkolwiek, no i ja, wiadomo, nie?
No, no.
<laughs> Tak więc tak to wygląda. Zawsze podróżują ze mną zdjęcia.
To dobrze właśnie, że bliscy są twoim sukcesem.
My whole life I just wanted to be somebody to be.
Znajdujemy się teraz w miejscu, które...
Które jest takim moim mini, mini biurem. Nie jest to jakieś wypasione oczywiście, jest to takie moje prywatne, gdzie sobie tam załatwiam różne rzeczy. E, oczywiście laptop, e, drukarka, e, kasa fiskalna, żeby nie było, że na lewo, nie? <laughs> Więc wszystko jest kręcone jak się należy. No i taki mini pokoik, gdzie po prostu sobie wyciszam, robię swoje interesy. Jak robię przed imprezę, tutaj nikt nie ma prawa wejścia, e, więc tak podzieliłem sobie to, co nie, żeby mieć. Ja też trochę firm różnych prowadziłem, prowadzę, trochę ludziom pomagam też w ich biznesach, więc to jest takie moje, moje małe miejsce do działania.
This is a statement to appreciate all that is vacant. It's yours for the taking. If you make up your mind, you can take it. I'm never complacent. I would work in a mansion or basement, yeah. There's no replacement for persistence, it's a patience, yeah. In this life, I wanna be soaring.
Słuchaj, wiesz co, w ogóle sytuacja była mega dziwna, bo ja miałem w swoim życiu coś takiego, że robiłem zawsze bardzo dużo, bardzo dużo złych rzeczy i próbowałem sobie to zawsze wynagradzać, wynagradzać, pomagając innym. Ja mieszkając w górach, wspierałem domy dziecka, słuchaj, bardzo dużo akcji ze strażakami robiliśmy, dużo rzeczy, ale już takich rzeczach się nie mówi, no bo generalnie robi taki człowiek coś dla swojego sumienia.
Mhm.
Ja sobie tym czyściłem swoje sumienie. E, dobra, chodźcie, będziemy sobie iść i mówić. Ja sobie przyjeżdżam mnóstwo ludzi i powiem ci szczerze, że nawet bym się nie spodziewał, że tyle osób popularnych przyjeżdża i wcale też się nie ogłaszają, więc mega, mega akcja. Też staram się dużo właśnie celebrytów, teraz kiedy mam dostęp do wielu ludzi, staram się ich angażować i naprawdę przynosi to efekt. Słuchaj, żeby wyżywić sto pięćdziesiąt dwieście piesków, to sobie zdajesz sprawę, jakie są pieniądze, wiesz, no, no idzie naprawdę kilka, kilkadziesiąt, wiesz, kilo karmy dziennie, jest naprawdę dużo.
No tak, to są strasznie wielkie koszty.
Te zwierzątka tego potrzebują, a to nas to kosztuje, wiesz, jak ja mam, nie wiem, przeznaczyć na, na melanż, nie wiem, w weekend pięć czy sześć tysięcy złotych, to co mi szkodzi tego tysiąca, wiesz, mniej wypić i, i dać na, na, na zwierzątka, co nie, więc kurczę, ekstra sprawa.
No tak.
Ja mam E, Jestem, jestem złym człowiekiem, jestem diabłem, bo ja tego nie ukrywam, ale, ale jeżeli mogę pomóc, to pomagam. Na Mikołaja na przykład tak samo. Ja miałem na Mikołaja w ciepłe kraje lecieć w tamtym roku. E, Mieliśmy odłożoną kasę, a kupiłem kilkaset miśków, słuchaj, takich ogromnych e, i, i zawiozłem dla dzieciaków. Tak więc, e, słuchaj, no takie jest życie, wiesz, jak ja mam przewalić ten hajs na coś, co nie jest mi potrzebne, trzeba mam nie pomóc, tak? W życiu i tak tyle krzywdy ludziom zrobiłem i pewnie jeszcze zrobię, e, że już jest mi to obojętne, a jak mogę pomóc, to pomagam. Szybka odwaga, szybkie, wiesz, bo no my też jako friki generalnie jedni mówią tak, nie kalkuluję, nie kalkuluję, wchodzę, ale wchodzi, jest osrany, wiesz o co chodzi, a tak przynajmniej, ale żeby nie było zero
Ale jaką?
smakowo.
No i teraz wyobraź.
Co, co z alkoholu jeszcze raz? Pa- można wziąć? A, pani poda.
A, czyli nie mogę tu wchodzić? A chciałem zawodnikowi podać alkohol. No cóż. Alkohol daje...
Dzień dobry. I dwieście mililitrów bym poprosił jeszcze wódki smakowej.
Niektórym ludziom alkohol daje agresję, a tobie?
E, wiesz co? Powiem ci szczerze, że jak ja jeżeli na przykład jestem już bardzo wypity, a naprawdę muszę dużo wypić, żeby być naprawdę z, z porobionym, no jeżeli ktoś mnie, wiadomo, m-, mówi do mnie tak, jak nie powinien, używa słów, których nie powinien, no to tak, jestem agresywny, e, ale to są granice. Ja na przykład w życiu bym nie uderzył, nie wiem, kobiety, nie popchnął, wiesz o co chodzi, znajomego mojego, tak samo.
Mhm.
A na przykład, wiesz, idę sobie narąbany i ktoś się do mnie pruje, to potem zostawiają zęby na kostkach.
No tak. No to w takim razie wchodzimy na trening Adriana.
Lecimy.
This is a statement to appreciate all that is vacant. It's yours for the taking. If you make up your mind, you can take it. I'm never complacent. I would work in a mansion or basement, yeah. There's no replacement for persistence, it's a patience, yeah. In this life, I wanna be soaring, to feel sun inside when it's pouring. And I'll fight till anxiety is foreign. I'm so sick of my mind's extortion. My whole life I just wanted someone who would notice me. My whole life I just wanted to be somebody to be. Yeah, I just wanna be great. Yeah, I just wanna be great. Yeah, I just wanna be great. Yeah, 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 I just wanna be great. Yeah, I just wanna be great. Yeah, I just wanna be great. Yeah, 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 yeah.
Ambro, idę po ciebie, k***a! Nie macie, jesteś moją przepustką dalej. Ja chcę wyjść, zrobić taki pogrom, takie zamieszanie, żeby nikt nie miał żadnych wątpliwości co do mojej osoby. Pierwszą walkę z Fidzikiem przegrałem, nie jestem osobą, która się tłumaczy. Miałem swoje problemy, nie dałem rady, nie dźwignąłem tego. Wróciłem z rolnikiem, kiedy na niego stawiało w bukmacherce dziewięćdziesiąt procent ludzi, na niego był kurs jeden dziesięć, na mnie ponad cztery, wyobraź sobie. Wszedłem i go udusiłem. A teraz idę po twoją głowę, Ambro. A wiesz dlaczego po twoją głowę? Ja te generalnie mam cię daleko w dupie. Ale twoim przyjacielem jest mój największy wróg, po którego głowę też pójdę. Ale każdy musi mieć swoją kolej. Tak więc Ambro, szykuj się. Teraz kończę twoją karierę.